Nie ma tak zimne piweczko po pracy. <clears throat> Słuchajcie, witam wszystkich ponownie na moim kanale. Jak widzicie, po dwóch tygodniach czas nadszedł na wpuszczenie kilku rybek. No widać, że to, to są neony czarne i neony Innesa. Żyworódki też wpuściłem w postaci gupików. Miały to być za namową kolegi Skalar Altum Molinezje czarne, ale jak zobaczyłem w sklepie wszystkie zainfekowane ospą rybią, to powiedziałem nie, dziękuję, wezmę gupiki. Statka nie są duże, bo są to dziesięcioosobnikowe statka i Innesa, i neonów czarnych. Gupiki kupiłem pięć sztuk, no to oczywiście się rozmnoży, wiadomo, ale już w sklepie mi powiedzieli, że w razie czego mogę wymienić, mogę oddać cokolwiek <clears throat> mogę z tym zrobić. Słuchajcie, kilka spraw dzisiaj. Chciałem podziękować na początek Michałowi Dobrowolskiemu, za, on przysłał mi rośliny z Polski. Niestety, słuchaj, no mało tych roślin, mało z tych roślin przeżyło, bo e, po czterech dniach bodajże, cztery, coś koło czterech dni to szło. Większość padła, została mi tylko, nie wiem czy to jest dobrze pamiętam nazwę, ale hydrokotyle Japan, troszkę wgłębki, troszkę rzęsy wodnej. Ten Vesuvius, no zobaczymy, czy to odbije. Słuchaj, w każdym razie dzięki Ci bardzo za szczere chęci. Nie liczę za bardzo na to, że to odbije. Najbardziej liczę od Ciebie na tą hydrokotylę, hydrokotylę Japan, bo ona fajnie się rozrasta. Ostatnio widziałem u Mokrych Łapsk na filmiku z krewetkami. Bardzo fajnie mu to się rozrosło i tutaj w tym klifie być może, że fajnie by to wyglądało. Zobaczymy. Jak widzicie, rośliny coś tam podskoczyły. Nawożenie. Na razie się wstrzymam z nawożeniem. Nie będzie to ani mikro, ani makro.
Zrobiłem tak, jak yy, podpowiadali mi Macias i, i Aquapsychol, dziękuję wam za to. Były też różne odpowiedzi, że z, z, zaglądnij sobie w tabelkę i tak dalej. Słuchajcie, no jestem ciemny jak tabaka i nie ukrywam tego, także dzięki wam <clears throat> za konkretne odpowiedzi. Zrobiłem tak, jak mi radziliście. Kupiłem wodę do żelazka, odmierzyłem, zalałem. Puściłem sześćdziesiąt mililitrów dzisiaj na dzień dobry. Przy podmiance będę tam, już nie pamiętam jakie to są ilości, ale na każde dziesięć litrów ileś tam mililitrów, to mi Aquapsychol pisał, sobie później zerknę i przy każdej podmiance będę, będę to podawał, także zobaczymy. No Heniu się fajnie rozrósł, widać, że zatraciły się już przerwy pomiędzy, tu były, z każdej strony były po dwa koszyczki i między tymi koszyczkami były przerwy. Teraz już to wszystko fajnie zarosło, nawet zastanawiam się, czy wykałaczek z tego nie wyciągnąć, ale chyba na razie się jeszcze wstrzymam, bo a nie wiem, czy to się ukorzyło, ukorzeniło, czy nie, nie chcę ryzykować, bo nie chciałbym się bawić z wsadzaniem tego z powrotem i dubaniem w podłożu. Tak czy siak, słuchajcie, no korci mnie, żeby przyciąć tego małego Henka, bo nie chcę doprowadzić do tej sytuacji, jaką miałem w poprzednim baniaku, że później przytnę go do ziemi i od spodu będzie, będą czarne kikuty zamiast żywozielonej roślinki. Także nie wiem, ale zaczekam jeszcze, poczekam, aż te rośliny się konkretnie ukorzenią i... Słuchajcie, tak chciałem wam jeszcze zaproponować jeden bardzo fajny kanał. Link wam podam w opisie. Nick tego kanału to Skalar Altum. Chłopak naprawdę wie, co robi i budował już niejedno akwarium dla firm, dla, dla hoteli, dla restauracji. I nie ma zbyt może dużo filmików. Jemu bardziej zależy na czymś innym. Ma swoją grupę i tam się udziela. YouTube traktuje bardziej tako, tak po macoszemu, ale jeśli wejdziecie na jego kanał i spytacie się cokolwiek, to naprawdę łebski chłopak i bardzo wam polecam ten kanał. Jeszcze raz Skalar Altum, pozdrawiam cię. Co jeszcze, jeszcze słuchajcie, pomału zaczynam się zastanawiać nad butlą C O dwa, bo już zaczyna mnie ta bimbrownia denerwować. Może nie tyle, że trzeba robić ten zacier i tak dalej, ale kurczę, no troszkę niestabilne. Chciał, no, chciałem mieć profesjonalne, jeśli można tak to powiedzieć, urządzenie, a nie, że to P H cały czas skacze w dół i w górę, bo na początku wiadomo, bimber konkretnie buzuje i tego C O dwa jest, kurczę, dziesięć bąbelek na sekundę, może za dużo przesadziłem, ale, ale pięć sześć na pewno.
Kurwa, co jest? Bateria nie naładowana? Przecież włączyłem do zasilania. Dobra, mniejsza z tym. Eee, a no z butli wiadomo, że C O dwa idzie cały czas tak samo. Jak sobie uregule-, uregulujecie zaworkiem, e, precyzyjnym, tak będzie wam szło to, to bąbel czy dwa na sekundę i no zobaczymy. Pomału przymierzam się też do tego, żeby przetestować wodę w akwarium. Teraz to, co widzieliście, właśnie zgasło, zgasła Aurorka sześćdziesiąt i teraz świecą się tylko dwie listwy po piętnaście watów, sześć i pół tysięcy. I to z grubsza tyle chyba. Seahorse dalej wali sobie w chu. Szkoda, bo przydałyby się tutaj dla kontrastu jakieś czerwone rośliny. No troszkę za zielono tutaj jest i nie wiem, czy zauważyliście, mikrozorium dałem w prawy, pra-, z prawego boku. Wcisnąłem go tam jakoś w korzeń, bo tutaj właśnie po tej lewej stronie chciałem, żeby tutaj była Rotala rotundifolia, o ile w ogóle przyjdzie z tego Seahorse. Jeśli przyjdzie, będę zadowolony, jeśli nie, to już nie wiem, chyba ich oleje, pal licho te dwadzieścia pięć euro. Pies ich trącał. Słuchajcie, no, chyba tyle. Dzisiaj zrobiłem podmiankę. Pierwszy raz właśnie zalałem potasem to akwarium. Pokażę wam mniej więcej, jak to z bliska wygląda. Hemianthus. No, zaczyna fajnie rosnąć. Tutaj Staurogyne repens tak samo. Nie rośnie może w jakimś oszałamiającym tempie, ale no umówmy się, po dwóch tygodniach te rośliny, nie wiem, czy jeszcze zdążyły się w ogóle ukorzenić. Jakko-, jakkolwiek. Ale z tego co widzę, to ta pseudoparwulka, czyli Eleocharis acicularis, bo to nie jest parwula oczywiście, jak się okazało. No powiem wam, że to zaczyna bardzo fajnie rosnąć i zaczyna wychodzić już, zaczynają już wychodzić spod żwirku jakby jakieś drobne kłącza. Widać, że to rozrasta się pod, pod tym żwirkiem i no myślę, że coś z tego będzie.
Generalnie nie narzekam. Coś tu zauważyłem, jakieś sygnały z glonami. Tutaj chyba będzie widać na tym mchu. Na tym tutaj, nie wiem, czy tutaj, o, na tym źdźbełku, nie wiem, czy widać. A mniejsza z tym, no to nie jest jakiś wielki problem, przynajmniej na razie. Na razie sobie z tym radzę. Tutaj zauważyłem coś, że ten żwirek też się troszkę pomału zaczyna zielenić. Przytłumiłem troszkę tą aurorkę sześćdziesiąt, bo ona wcześniej świeciła na osiemdziesiąt procent. Teraz mi świeci na czterdzieści procent i może za wcześnie jeszcze, żeby... No światło długo się nie świeci, bo na razie się świeci pięć godzin, więc tragedii nie powinno z tego być. Co jeszcze? No to tyle, słuchajcie. No czekam, aż się ta polisperma też rozwinie, bo myślę, że ona troszkę nabierze czerwonego koloru, jak dostanie troszkę światła bliżej powierzchni. Chociaż światła tu, wierzcie mi, jest chyba za dużo nawet, nawet na ustabilizowane akwarium, ale zobaczymy. Dobra, słuchajcie. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za uwagę. Jeszcze raz y, wszystkim dziękuję za rady, za, za sugestie i szczególnie właśnie Aquapsychol i, i Macias, bo no, po prostu no, dzięki za konkretne odpowiedzi, bo zrobiłem według tego, co mi napisaliście i nie muszę więcej się zastanawiać, przeliczać i a z czasem być może <clears throat> się tego sam nauczę i nie będę musiał yy, was zanudzać i męczyć pytaniami. Dobra, słuchajcie, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.